Pan z wami.
Duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Po opuszczeniu synagogi Jezus przyszedł do domu Szymona, a wysoka gorączka trawiła teściową Szymona i prosili go za nią. On, stanąwszy nad nią, rozkazał gorączce i opuściła ją. Zaraz też wstała uzdrowiona i usługiwała im. O zachodzie słońca wszyscy, którzy mieli cierpiących na rozmaite choroby, przynosili ich do Niego. On zaś na każdego z nich kładł ręce i uzdrawiał ich. Także złe duchy wychodziły z wielu, wołając: Ty jesteś Syn Boży. Lecz On je gromił i nie pozwalał im mówić, ponieważ wiedziały, że On jest Mesjaszem. Z nastaniem dnia wyszedł i udał się na miejsce pustynne, a tłumy szukały go i przyszły aż do niego. Chciały go zatrzymać, żeby nie odchodził od nich. Lecz on rzekł do nich: Także innym miastom muszę głosić dobrą nowinę o Królestwie Bożym, bo po to zostałem posłany. I głosił słowo w innych synagogach Judei. Oto słowo Pańskie. Bracia i siostry, to kolejny już dzień, kiedy Kościół uczy nas czytać Boże Słowo. Przez cały rok jest to tak ułożone, czytania, które mamy, w tak zwane lectio continua, czyli w czytanie ciągłe. Dzięki mądremu, ojcowskiemu podejściu Kościoła całe Pismo, cała Ewangelia jest ułożona tak, byśmy mogli ją przeczytać. Dzień po dniu, krok po kroku, rozdział po rozdziale. I dzisiaj widzimy Jezusa, który uzdrawia, który pociesza, który jest tym, który, mówiąc językiem takim naszym kościelnym, zbawia. Bo zbawienie nie chodzi tylko i wyłącznie o zbawienie wieczne, które Jezus nam wysłużył na krzyżu, ale zbawienie też, czyli uratowanie od naszych codziennych problemów, od tego wszystkiego, gdzie nie jesteśmy sami, gdzie mamy przyjaciela, który chce nam pomóc, bo taki właśnie jest Jezus. On chce brać udział w twoim życiu, w twoich codziennych sprawach. I także, moi drodzy, dzisiaj rozpoczęliśmy Ewangelię od tego, co jest argumentem za tym, żebyś i ty przychodził do świątyni. Nie tylko po to, by brać, by Bóg ciągle ciebie uzdrawiał, ciągle tobie pomagał, ale po to, byś ty przynosił do Jezusa różnych ludzi.
To, co my dzisiaj robimy, to tutaj w Kościele, to wstawiennictwo w tak wielu intencjach, które przynosicie do tego Kościoła, te, które są zapisane w księdze intencji, ale także te, które masz w sercu. One świadczą o tym, że wypełniamy Pismo Święte, że żyjemy Bożym Słowem, bo tak jak ludzie mówili Jezusowi o teściowej Szymona, o paralityku, który do niego był przynoszony, o wielu innych, którzy byli chorzy, Jezus sprawiał cud. Bo tego cudu by nie było, gdyby nie ich gorące serce. Jezus by może wybrał jakąś inną drogę ogłoszenia Królestwa Bożego. Te konkretne osoby doświadczyły cudów, bo ktoś ich przyniósł do Jezusa. Po prostu ktoś się za nich modlił, bo w języku łacińskim modlić się to prosić. Ktoś prosił Jezusa o pomoc. I moi drodzy, to jest też argument za tym, by prosić świętych. W Apokalipsie mamy obraz tego, jak modlitwy świętych, którzy wypłukali swoje szaty w krwi baranka, czyli swoje życie. Wypłukali to wszystko, co było śmiercią, grzechem, co było słabością. Wypłukali w ofierze Jezusa Chrystusa na krzyżu, gdzie powiedzieli: Jezu, ja nie jestem w stanie dojść do nieba z czystą szatą Chrztu Świętego. Nie da rady. Niewykonalne to jest. I nawet nie chcę próbować. Bo nawet gdybym był najlepszym człowiekiem na świecie, to i tak potrzebuję Twojego zbawienia. To ci właśnie święci w niebie, ci, którzy wypłukali szaty w krwi baranka, ci nasi bracia i siostry, którzy skończyli pielgrzymkę do nieba przed nami wcześniej, to oni teraz zanoszą swoje modlitwy jak przepiękne kadzidło przed tronem baranka w niebie. I święty Józef jest przykładem takiego człowieka. Ten, który był uczniem swojego syna, swojego wychowanka. I chociaż mógł mieć święty spokój w niebie, cieszyć się chwałą Bożą, to on, tak jak w naszej parafii, od lat pokazuje, że gdy się modlimy, dzieją się cuda. Święty Józef działa. I moi drodzy, pięknie, że tu jesteście. I wasze modlitwy są przedsmakiem tego, co będzie w niebie. Że twoja modlitwa jest jak przepiękne, wonne kadzidło przed tronem Boga. I Bóg słyszy te modlitwy i Jemu te modlitwy się podobają, jak najpiękniejsze perfumy. I ważnym jest, żeby przychodzić do Jezusa, bo On robi miejsce dla nas. Patrzcie, jak pięknym jest nauczycielem Jezus. Że nie wszystko On załatwia, nie wszystko On robi, ale stwarza przestrzeń.
Nie mówi apostołowie, weźcie, przyprowadźcie kogoś. On liczy na ich wrażliwość, że oni się domyślą, że ten człowiek potrzebuje pomocy, że mu trzeba trochę czasu poświęcić, zainteresowania, te kolana zedrzeć przed Panem Bogiem. Niedługo w sobotę przed nami pielgrzymka do Matki Bożej. Może wielu z was też się wybierze. Może będzie towarzyszyło duchowo pielgrzymom, którzy będą zdzierali swoje nogi w tej drodze miłości do Matki Bożej. Jedno jest pewne, moi drodzy, że pięknym jest to, że tu jesteście. I pamiętaj, to, że tu jesteś, to też nie jest tylko i wyłącznie twoja prywatna sprawa. Bo skoro tu jesteś, to znak, że odpowiadasz na Boże powołanie do modlitwy. Że Bóg cię wezwał jako swojego przyjaciela po to, byś modlił się za innych, którzy może mają się gorzej niż ty. Nie mogą tu przyjść z powodów zdrowotnych albo z powodów duchowych, bo ich tam trochę diabeł trzyma i nie potrafią znaleźć swojej drogi do kościoła. Dziękuj Bogu, że tak formował twoje serce przez lata, że dzisiaj jesteś w kościele. Uwielbiaj dzisiaj Boga w Komunii Świętej, że możesz brać udział w sztafecie modlitwy, że możesz być przedsmakiem tego, co będzie w niebie, gdy będziesz doświadczać modlitwy jako święty, gdy będziesz uwielbiać Boga w Jego Królestwie. I co jest ważne, moi drodzy, w tej modlitwie ufaj Duchowi Świętemu, daj się prowadzić przez świętych w Kościele, których Kościół pokazał. To ten człowiek jest wzorem, jak święty Józef, jak niedługo kardynał Wyszyński, Matka Czacka i wielu, wielu innych pokazani przez Kościół. To są ludzie, którzy swoim życiem pokazali, że Bóg jest piękny. A z drugiej strony uważaj, bo pobożność ma też swoją mroczną stronę. Można w tym pędzie religijnym co zrobić? Słuchać diabła. I jest wiele osób, które ekscytuje się, a co to diabeł nie powiedział na egzorcyzmach, a co to diabeł w jakichś tak objawieniach komuś nie powiedział. Co mamy dzisiaj w Ewangelii, moi drodzy? Złe duchy wychodziły z wielu mu wołając, Ty jesteś Syn Boży. Lecz on je gromił i nie pozwalał im mówić. Jezus nie potrzebuje świadectwa demona na swój temat. Chociażby to były najpobożniejsze zdania i najmądrzejsze, nie ma takiej potrzeby. Masz Pismo Święte, masz naukę Kościoła, masz świętych, masz cuda, które Bóg działa codziennie.
Masz Maryję, która nieraz się objawiała. Po cóż ci więcej? Po cóż ci słowa demona rogatego, który jest ojcem kłamstwa? Słuchajmy, co nas uczy Pismo Święte, a nie ekscytujmy się tym, co jest gdzieś daleko. I jeszcze raz. Odpowiedziałeś na powołanie Boga, skoro tu jesteś. Uwielbij Go dzisiaj, podziękuj Mu, bo nie musiałeś tu dzisiaj przyjść. Nie musiałeś odpowiedzieć na Boże powołanie. Jak wiele Bóg w tobie przepracował, że tu dzisiaj jesteś. Dzisiaj modlimy się szczególnie za narzeczonych przygotowujących się do zawarcia sakramentu małżeństwa wszystkich zakochanych. Święty Józefie, Twoja ojcowska dobroć sprawia, że najtrudniejsze sprawy Tobie powierzone stają się łatwymi do rozwiązania. Błagamy Cię więc, wejrzyj na nasze obecne potrzeby. Przybądź nam z pomocą, pociesz w naszych smutkach, obawach, troskach i bólach. Oddal od nas niebezpieczeństwa nam grożące. Weź pod swoją opiekę nasze dusze i ciała, nasze życie, zdrowie i nasz dom i wszystko, co Twojej przemożnej opiece polecamy. Okaż nam, święty Józefie, jak dobry jesteś dla tych, którzy pragną pozostać na zawsze Twoimi wiernymi sługami. Święty Józefie, Ojcze i opiekunie naszej rodziny, przyczyń się za nami. Amen. Święty Józefie, przepotężny nasz patronie i orędowniku, opiekunie i stróżu świętości naszych rodzin, z niezachwianą wiarą i ufnością przychodzimy do Ciebie z naszymi radościami i smutkami. Spraw, aby to, co wydaje się nam niemożliwe, za Twoją przyczyną stało się naszym udziałem. Twojemu przeczystemu sercu oddajemy wszystkie nasze potrzeby, bo Ciebie Jezus uczynił szafarzem swoich łask. Święty Józefie, prosimy Cię, wstawiaj się za nami. Mężu wybrany przez Boga dla oblubienicy Ducha Świętego, wstawiaj się za nami. Patronie broniący poczętego życia, wzorze ojcostwa, mężu ufający Bogu, patronie ludzi czystego serca, przykładzie całkowitego daru z siebie, wzorze cnót wszelkich.
Z pokorą wszyscy do nóg Twych padamy, niechaj opieki Twojej dziś doznamy. Ty, oblubieńcze Panny nad pannami, święty Józefie, opiekuj się nami. Ty jeden jesteś od Boga wybrany, być opiekunem a Panny nad pannami. Tej czystej lilii pomiędzy cierniami, święty Józefie, opiekuj się nami. Tyś się na swych rękach Zbawiciela nosił, niejedne trudy dla Niego ponosił. Tyś go własnymi kołysał rękami, święty Józefie, opiekuj się nami.
Święty Józefie, opiekunie rodzin, błagamy Cię o pomoc, podobnie jak w dniu w domu nazaretańskim. Niech i w naszych rodzinach zapanuje duch miłości. Niech każdy z nas obdarza drugich zaufaniem, poszanowaniem, życzliwością i ofiarną troską i sam doświadcza tego od współdomowników. Powstała w ten sposób jedność, niech nas wszystkich umacnia, niech będzie świadectwem miłości, której Bóg od nas żąda. Święty Józefie, usłysz błaganie nasze. O dobry wybór współmałżonka błagamy Cię, święty Józefie. O cnotę czystości dla narzeczonych, o dobrych i odpowiedzialnych rodziców, o czyste serce dla zakochanych, o łaskę wierności Bogu i Jego przykazaniom, o odwagę w publicznym wyznawaniu wiary, o wspólną modlitwę w rodzinach, o obronę przed duchowym upadkiem i wszelkim złem.
O Józefie uwielbiony, nad anioły wywyższony, Twórcy swego jest zwiastunem, Matki Jego opiekunem. Króla i stróżem niebieskiego, bramą raju anielskiego, wszyscy ludzie mu śpiewajcie i pomocy w nim szukajcie. Ojcze Zbawcy domniemany, Jezus przez Cię ubłagany, wszystkie Jego odpuści winy i przygarnie na swe syny.
Święty Józefie, opiekunie Kościoła Świętego i nasz patronie, stajemy dziś przed Tobą, dziękując za Twoją opiekę. Ochraniaj nas z taką samą troskliwością, z jaką ochraniałeś Jezusa, Twego przybranego Syna. Wdzięczni za Twoją pomoc we wszystkich potrzebach naszych, wołamy do Ciebie, święty Józefie, przyjmij dziękczynienie nasze. Dziękujemy Ci, święty Józefie, za wzór zawierzenia Bogu i doskonałego pełnienia Jego woli, za ideę ojcostwa zdolnego do ofiary, za wzór człowieka otwierającego na łaskę Bożą, za naukę bezinteresownej służby innym, za przykład życia wypełnionego modlitwą i pracą, za posłuszeństwo natchnieniu Ducha Świętego, za orędownictwo za nami w trudnych sprawach.
Szczęśliwy, kto sobie patrona Józefa ma za opiekuna, niechaj się niczego nie boi, bo święty Józef przy nim stoi, nie zginie. Idźcie precz, marności światowe, boście mnie zagubić gotowe. Już ja mam nad wszystko słodszego Józefa, opiekuna swego przy sobie.
Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Ojcze z nieba Boże, Synu Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże, Święta Maryjo, Święty Józefie, przesławny potomku Dawida, światło patriarchów, oblubieńcze Boga Rodzice, opiekunie Odkupiciela, przeczysty stróżu Dziewicy, żywicielu Syna Bożego, troskliwy obrońco Chrystusa, sługo Chrystusa, sługo zbawienia, głowo Najświętszej Rodziny, Józefie Najsprawiedliwszy, Józefie Najczystszy, Józefie Najroztropniejszy, Józefie Najmężniejszy, Józefie Najposłuszniejszy, Józefie Najwierniejszy, zwierciadło cierpliwości, miłośniku ubóstwa, wzorze pracujących, ozdobo życia rodzinnego, opiekunie dziewic, podporo rodzin, podporo w trudnościach, pociecho nieszczęśliwych, nadziejo chorych, patronie wygnańców, patronie cierpiących, patronie ubogich, patronie umierających, postrachu duchów piekielnych, opiekunie Kościoła Świętego, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Ustanowił go Panem domu swego. Módlmy się. Boże, Ty w niewysłowionej opatrzności wybrałeś świętego Józefa na oblubieńcę Najświętszej Rodzicielki Twojego Syna. Spraw, abyśmy oddając Mu na ziemi cześć jako opiekunowi, zasłużyli na Jego orędownictwo w niebie przez Chrystusa, Pana naszego.
Zawierzmy na koniec samych siebie oraz ważne dla nas sprawy. O chwalebny Patriarcho Święty Józefie, w którego mocy jest uczynienie możliwym tego, co niemożliwe, spiesz mi na pomoc w chwilach niepokoju i trudności. Weź pod swoją obronę sytuacje bardzo poważne i trudne, które Ci powierzam, by miały szczęśliwe rozwiązanie. Mój kochany Ojcze, w Tobie pokładam całą ufność moją. Niech nie mówią, że przyzywałem Ciebie na próżno, a skoro z Jezusem i Maryją możesz wszystko uczynić, ukaż mi, że Twoja dobroć jest tak wielka, jak Twoja moc. Amen.
Święty Józefie, patronie nasz, Święty Józefie, patronie nasz, módl się, módl się, módl się za nami. Święty Józefie, patronie nasz, Święty Józefie, patronie nasz, módl się, módl się, módl się za nami. Święty Józefie, patronie nasz, Święty Józefie, patronie nasz, módl się, módl się, módl się za nami.